Jak zrobić tak, żebyście wy się nie nudzili oglądając to? Może... Ja nie zamawiałem pi... A, to wy. Chodźcie. Już biegnę. Okoliczności robienia odcinków są coraz trudniejsze. My się nie poddajemy. Zobaczymy, jak mnie wena poniesie. Czyściutki. Jedną rzecz to mogę przyznać na pewno. Trzeba teraz się wykazać naprawdę dużą y, dozą kreatywności, chcąc zrobić cokolwiek. O, widzę fajne odbicie w obiektywie. Szkoda, że nie mogę tego nagrać. Jednak mogę to nagrać. O, widzicie? No i fajnie byłoby, żebyście się jakoś nie nudzili bardzo, kiedy to oglądacie. No ja się nie nudzę, jak to nagrywam, ale jak zrobić tak, żebyście wy się nie nudzili oglądając to? Może przestać gadać teraz na tym jednym ujęciu. Siedzenie w domu to jednak mówi dużo o nas samych. Ja nie sądziłem też, że będę nagrywał te, no, żabki od zasłonek. A jednak teraz jestem gotowy. Tylko na co? Tym filmem, w sensie, o to mi chodziło. Ktoś się nam tu uchował. Powiedz coś, przedstaw się widzom. Albo nie, ja cię przedstawię. Kim ty jesteś? Powiedz coś o sobie. Wokół bieguna północnego, drzewa i li- mieszkańcy lasu. Las europejski. To powinno być to. No gdzie? A to. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak wyglądają mieszkańcy lasu. Gdzie jest królik? Ty, nie macie tu. Ej, króliku, ty ściem... Tu są jakieś... Daniel, wiewiórka, wąż koci. Królika nie ma. Nie ma cię w lesie europejskim. Chyba że... Jak to cię nie ma tu? Jelenie. Mundża... Mundżaki.
To będzie ciekawostka na dziś. Czy słyszeliście, że mundżaki w łopatkach mają około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów wysokości, żyją w Indiach i południowo-wschodniej Azji? Jak to Azji, jak jesteśmy w lesie Europy? Widzicie, jaki to jest program edukacyjny. Szukamy dalej. Króliczku, zajączku. No, może ja źle patrzę, ale są fajne rzeczy. Na przykład wylosujmy sobie zwierzę. Zwierzę na dziś to, to jest spis tych zwierząt, to z tego spisu jeszcze. Powiedzcie stop. Czapla złotawa. Dokąd my doszliśmy? Drastyczne te, że się zjadają. Teraz coś dla fanów technologii, gadżetów i innych takich. Tej nieostrości kadru przeniesiemy się o jakieś dwa trzy dni wstecz. Czy są tu jacyś fani sprzętów fotograficznych? Jeśli tak, to nie będzie za bardzo sprzęt fotograficzny, ale przenosimy się do naszego studia unboxingowego. Halo, halo, jak mnie słychać? Tak, zaczynamy. <clears throat> Microphone check. Paczka. Wygląda tak. I takie, co jest w środku? Ja wiem. Zmienimy kadr, bo nic nie widzicie. Może to działa? Nie mam nic do uklepywania. Dobra, niech leży. Wygląda jak papier toaletowy. Cienki, miękki, na trudną godzinę. To już jest nieważne. Nie wyrzucamy. Nasza rzecz. Oczywiście, że nigdy nie można tego ładnie roz... Ja wiem, że no ale cóż, to było silniejsze ode mnie. O to chodzi. Jest to statyw. To już? Ładny. Cicho. Idealnie równo ułożony. Będę miał pamiątkę. Więc tak to wygląda. Artystyczne ujęcie. Szybko się psują, ale są dobre. Tyle. Nie wytrzymałem. Muszę go ruszyć. Działa! Zobaczcie, co on może, czego on nie może. Dużo może. Możecie, możecie z tym wyjść na spacer.
Ten statyw jest naprawdę bar... Tak? Przepraszam, reżyserkę. Szanowni Państwo, w takim razie oddaję już głos do studia, bo tak mi kazali. Normalnie to pewnie poszlibyśmy teraz na spacer, ale w obecnych warunkach zapraszam też na spacer. Tylko trochę inny. Tośmy pospacerowali. Poczekamy na zachód. O, już. Ale szybko poszło. Jest we mnie jakaś takie, taka wewnętrzna potrzeba odczuwania estetyki. Nie ma dziś takiego klarownego, czystego zachodu, ale jest coś w każdym zachodzie, co mnie tak niezmiennie porusza. Ten, który zobaczysz dzisiaj, będzie zupełnie inny od tego, który będzie jutro. I to jest najlepsze. Więc przyjrzyj się dobrze, bo takiego zachodu jak ten już nie zobaczysz. Nie każdy zachód jest idealny, ale każdy jest wyjątkowy. Pa, pa.